I witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w. Tym razem jest to nasz ukochany The Thing. Okej, jeżeli dobrze pamiętam, mieliśmy wysadzić tą budę w pierony. To zapomniałem jeszcze sobie wziąć parę apteczek. Tu już podłożyłem bombę. Tu raczej już nie. To spadamy dalej. Spadamy dalej. Bardzo długo w tą grę już nie grałem. Nie wiem, ile czasu minęło. Z miesiąc? Coś w tym rodzaju. Nie wiem, co ja w ogóle robię teraz. Coś na pewno nie tak robię. Czekajcie, muszę się wrócić, ogrzać klejnoty. Chociaż nie, nie muszę. Chyba nie muszę. Aha, tu byłem. No tak. Cholera, co ja robię? Czekajcie, bo już zgłupiałem. Zgłupiałem? No trochę tak. Czekajcie, tu dałem bombę. Tak to jest, jak się ma luki w pamięci. Teraz... Nie, tu bomby nie było. Tu był ten... Tu były materiały wybuchowe. Okej. Sorry, że tak błądzę, ludziska, ale... Niedobrze ze mną. Dobra, idę tędy. Bo chyba tędy mam iść. Tędy? No chyba tak. Gdzieś tu było to wejście. No tam jest to wejście. No kurde. Ja pierniczę. No sorry, sorry, ale... Coś... Nie wiem, co się dzieje ze mną. Coś... Nie tak. Widocznie. Skoro nie umiem znaleźć tych miejsc, które mam wysadzić. A jeszcze niedawno je wysadzałem, bo testowałem grę. A, tu, no dobrze. Tu? Ej, tu? Nie, no tu dałem. Chodzi mi tam na początku. A, tutaj, no kurde. A, no ja jestem ślepak, no tak. Ślepak.
Do potęgi entej. A zapalę sobie racę. Będzie romantycznie. Dobra, tu jest drugie. No. Complete. Dobra, i teraz musimy wrócić. A ja sobie jeszcze... Aha, amunicję mam, dobra. O, murzyn. Malembo umie przenikać przez drzwi. Jest niczym duch. Ghost z Modern Warfare 2. I teraz musimy znowu wrócić. O, kibelek. Czekajcie, się tylko wysikam. Nie podglądać. A, kurde! A. No z poczuchy, no. Nawet się wysikać nie można w tej grze. Dobra, na wszelki wypadek sobie zapiszę. Teraz idziemy tam, gdzie znaleźliśmy materiały wybuchowe, czyli tu.
Colonel, we've completed the explosives placement. Standing by for evac. Anything from Alpha Team?
Negative. Could be the storm.
Must be. I've been getting partial transmissions for the last hour or so. I'm going to assemble my team. When the chopper arrives, I'll have it drop me at Alpha's rendezvous.
Negative. You have your orders, Captain. Don't put this mission in jeopardy.
I understand, Colonel, but I don't have much choice. Pierce's team is in trouble. Besides, if there are any survivors, I'm the only one on the team that speaks Norwegian. Blake out.
Fajne kapcie ma Blake. Papcie, paputki.
Blake, do you read me?
Roger, Colonel, this is Blake.
Have you found anyone yet?
Nothing yet. I just arrived. The storm is worsening. May take a while to find anything.
Looks like that little stunt of yours might pay off.
I don't understand, Colonel.
I received a partial transmission from Pierce. He's found something. Might be research. Find him and get back to me ASAP.
Affirmative. Did he say if there were any hostiles in the area?
Negative. No hostiles.
Okay, I'm on it. Blake out.
Blake out. Dobra. Nie będę tego czytał. Dobra, tu na razie nie możemy przejść.
Christ, that's gotta be a few thousand volts. I gotta find the power source.
Dokładnie, Blake. 2000 volt. Nas by popieściło. A my takiego pieszczenia nie lubimy. No może jakieś inne pieszczenie, to tak.
Fresh flare.
I've been here too long.
Mhm. Coś tu się fajczy. Blake, czemu ty nie masz, chłopie, żadnej broni? Czekajcie, gdzie tu się broni wyciągało? No, co jest? What the fuck? What the fuck? Czym się wyciągało bronię? No tym nie. To jest takie plik, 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 plik. Kunie to towarzysze. Aha, i, dobra. Sorry. Coś tu bzyka. Bzyk, bzyk. Zamknięte. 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 A czemu? Zamknięte. O, jakaś dziura. Patrzę, czy nie jestem czasem w ukrytej kamerze, bo wiecie, jak to jest. Ktoś tu był? Wydawało mi się. Okej. Jest tu ktoś?
Identify yourself!
Captain, it's Carter. Christ, where's everybody?
What happened here?
Something. I don't know what they were, but they attacked us. I thought they was part of the. Wait a minute. Don't you come any closer. Where the hell did you come from anyways?
A chopper brought me in. From the U.S. Research Station, 5 clicks south of here.
I'm hurt pretty bad.
Don't move. I'll see what I can do.
Dobra. Nie będę tego klikał, bo prosiliście, żebym...
I got cut deep.
Co, cierpisz? No już ci podam apteczkę.
All right, I'm okay. Area looks secure.
No. I jeszcze, towarzyszu. Oj, coś ci dam. Dam ci broń.
Maybe you will get us out of this.
I... No i całą amunicję. I patrzcie, pasek zaufania wzrósł. Oczywiście, a tu pasek strachu. No jest taki nawet, nawet. Coś powiedział, ale nie słyszałem. Co powiedziałeś? O, tu mamy gaśnicę. Coś tu bzyka.
I need an engineer.
Inżynier! Chodź tu.
Okay, I couldn't do it.
No idź.
Couldn't do it. All right.
No idź, idź, idź.
He got turned inside out.
Dzięki. Co my tu mamy ciekawego? Jak ktoś oglądał film, to kojarzy mi to miejsce. To mi się zawsze kojarzyło z jakąś wanną. Nie wiem czemu. Tu coś jest. O. Tu chyba kod do drzwi, jeżeli dobrze pamiętam. Ale coś, kurczę, nie słychać dźwięku pewnego. Czekajcie, ja tylko coś sprawdzę. Nie, no jest. Dobra, może tak. Nie wiem, o co chodzi. Dobra. Tu Blake klika kilkoma paluszkami na raz. Tu zapis, a zapiszę sobie, a co? A co mi tam? Tu nic ciekawego nie ma. To lepiej zamknę. Gdzie jesteś? O! No. O, właśnie. Czekajcie, czekajcie. To mi się przyda. O. Latarka dodaje smaczku tej grze. Du, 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 du. Chodź ze mną.
Okay.
Okej. Okay. Teraz coś sprawdzę. Nie wiem czemu nie ma... Nie słychać odgłosu, jak przybliżam kamerę. Jest taki fajny odgłos. Coś tak gra. Mimo finalnej wersji ma za dużo błędów. Nie wiem czego.
Blake, where'd you come from?
I received some partial transmissions from Pierce. It sounded like there was a problem.
Shit, you got that right. We got ambushed by these things. I don't know where they came from, man. Everybody lost it. The squad split up.
Have you talked to Pierce?
I got part of a radio message from him. He said he was at the north section of the base. He was talking some medical mumbo shit. He said he wanted to talk to the colonel.
The Colonel hasn't contacted you?
Man, I haven't heard shit from anyone.
Let me try my radio. Blake to Colonel Whitley, do you read? Blake to Colonel Whitley, urgent.
Colonel. Uh-oh.
All right, let's head north and get Pierce.
Colonel ma nas w 4 literach.
Co tu mamy? Mamy klucyk. Może to nie jest wanna, to jest jacuzzi? Blake, się wykąpiesz. O.
I need an engineer.
Znowu inżynier. Ludzie, no gdzie jest ten czarny inżynier? No. Idź.
All right.
Idź, idź. Ty.
I couldn't do it.
No chodź tu, inżynier.
I need an engineer.
Okay.
Pracuj, pracuj. No. Idziemy. Idziemy, towarzysze. Czekajcie, jak ten nam ufa? A, to ufa. Nie wiem, czy to będzie zapis.
That is an ugly mother.
Na wszelki wypadek sobie zapiszę jeszcze raz. Czekajcie, działa? Nie, nie działa. Coś z tym dźwiękiem jest nie tak w tej grze. Bum. Bum. Teraz weźmiemy... Ech, kurde, te klawisze. Gaśnica. O, to się przyda. Tobie damy, kolego. To.
Yes, sir.
Jest, sir. Sir, sir. Dobra, gaśnicy już nie potrzebujemy. Kurde, z tymi klawiszami. Weźmiemy latareczkę. I idziemy dalej. A gdzie jest czarny? No. Ło! A. Wow, wow, wow. Patrzcie, jak mu lata ze strachu.
All right.
<laughs> Co?
I'm okay.
Wyleczyć cię? O, temu spadło trochę. Uspokój się, człowieku. Wow. Kuźwa, uważajcie, no. Co to jest? Aha, do pistoletu. Okej. Czarny, chodź tu. Nie baw się z nami.
No czarny. Malembo, czy jak to tam było? Nie, to nie Malembo. To jakiś inny. Chodź tu. Dam ci trochę... A, amunicji. Okej.
Yes, sir.
No. Kurde, nie mogę już sobie wziąć. Ale apteczkę wezmę. Coś tu w szafie jest. O.
We got company.
Kampanii granaty.
Come out so I can kill you.
A to co, nic? Nic. To już gotowy. O! No strzelaj, strzelaj. No, dawaj, dawaj. Nie po to wam dałem bronię, żebyście... Dobra, idziemy stąd. Ła! Głupie.
We got company.
Wow. Kurde, tik.
I hate this place.
Spadaj, nie dam ci amunicji. Dobra. Trzeba znowu gasić ten pożar. Au. Cyk, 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 cyk. Idziemy dalej. Nie dam ci amunicji. Wiesz co? Ja od ciebie to wezmę. Give me that.
All right.
Od murzynka też wezmę.
What's wrong with you? All right, we gotta find shelter.
No co fikasz? A widzicie, jak fikają? Jak się im zabiera broń? No, no. Dobrze, nie mają procy, bo bym dostał w oko. A, ten został z nami. A Murzyn? O, jest Murzyn. Co? No. A, ten nam nie ufa. A, bo to jeszcze... A, ja się pomyliłem. Dobra, Murzyn. Murzyn, nie odwalaj.
No way, I don't trust you.
Okay.
Dlaczego mi nie ufasz? No dobra, dam ci tą broń.
Maybe you will get us out of
Trzymaj. O, widzicie, jak tu pasek wzrósł? Okej.
Oh.
Temu, dobra, dam broń. Tyk. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Chodźcie.
Yes, sir.
Yes, sir. Sir, yes, sir. O. To jest taki ciekawy błąd. Widzicie?
It's freezing out there.
Tu się nie pali. Tu jedno, a tu dwa z kolei są światełka. Szkoda, że twórcy nie dopatrzyli się tego błędu. Ale cóż.
Wow! Ła, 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 ła. No puść mnie, kurde, ty idioto.
So I can kill you. We're gonna cook you up.
Trzeba cię wyleczyć, chłopie? Nie. Zobaczymy, czy coś tu jest. Nie ma. Nic tu nie ma. To zapiszemy. Dobra. I zapraszam na kolejne odcinki, które już niebawem. Na razie.